W amerykańskiej telewizji Fox Business możemy usłyszeć, że bitcoin na pewno wzrośnie oraz że biliony dolarów napłyną do bitcoina. A w stronę regionu kurskiego poleciały ukraińskie drony dalekiego zasięgu mające na celu dotrzeć do prezydenta Putina i go zlikwidować. A Rosja zgromadziła już co najmniej pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy na granicy z Ukrainą po tej nieudanej próbie zamachu na prezydenta Putina przy użyciu tych dronów. Władimir Putin mówi o tym, że to koniec czasu, w którym Zachód stara się zdusić Rosję. A Donald Trump mówi o tym, że nie wie, co dzieje się teraz z Putinem. Dlaczego wysyła rakiety na miasta, na cywilów? Mówi, że kiedyś się dogadywali, ale to, co się dzieje teraz, naprawdę mu się nie podoba. Natomiast partnerka prezydenta Francji Macrona uderzyła Macrona w momencie, gdy ten wychodził ze swojego samolotu. Trzeba jej przyznać, że żeby coś takiego zrobić, trzeba mieć jaja. Conor McGregor budzi się, jakby przespał ostatni miesiąc i pisze na Twitterze, że wiele osób mówi mu, że Bitcoin i E T H to jedyne zdecentralizowane sieci, a że rząd U S A podobno zamierza kupić X R P, Sol oraz A D A. Ale ten wpis Trumpa, który komentuje McGregor, to już jest stary wpis, który Trump skomentował, że to X R P tutaj w zasadzie no nie powinno się znaleźć, więc dlaczego McGregor komentuje to dopiero teraz? Najnowszy model sztucznej inteligencji od Google robi furorę na social mediach, pozwala na generowanie realistycznych wideo z dźwiękiem, ale inne modele nie odpuszczają na krok. Pamiętacie Willa Smitha, który zajadał makaron jeszcze kilka lat temu? To tak dla przypomnienia, te pierwsze wersje widzimy po lewej stronie. Zobaczcie, jak mocno rozwinęły się te modele przez ostatnie dwa lata. Teraz wygląda to dużo bardziej realistycznie. A teraz informacje ze świata kryptowalut i bitcoina, który jest na poziomie prawie stu dziewięciu tysięcy dolarów. I pamiętajcie, to jest kanał Julian Crypto i oczywiście to nie są porady inwestycyjne. Floryda jako pierwsza proponuje ustawę znoszącą stanowy podatek od zysków kapitałowych na bitcoinie, X R P oraz akcjach. Warto jest zwrócić uwagę, że to właśnie X R P zostało objęte ulgą podatkową Florydy, co potencjalnie może zwiększyć zainteresowanie właśnie tą kryptowalutą, a ustawa ma wejść w życie pierwszego lipca dwudziestego piątego roku, jeżeli oczywiście zostanie zatwierdzona. Michael Saylor nabywa ponad cztery tysiące bitcoinów o wartości czterystu dwudziestu siedmiu milionów dolarów, ale pamiętajmy, że akumulacja bitcoina ze strony Saylora trwa od dawna i nie ustępuje nawet przy największych wzrostach, wręcz przeciwnie. W trakcie tych największych wzrostów ta akumulacja się pogłębia. Innymi słowy, Michael Saylor historycznie kupował najwięcej bitcoinów wtedy właśnie, kiedy były największe wzrosty tuż przed spadkami B T C. A w momencie, gdy bitcoin był na najniższych poziomach, wtedy to finansowanie na nowe bitcoiny po prostu jego nie było, było go bardzo, bardzo mało. I to nam tylko pokazuje, że tak samo Saylor, jak i jego inwestorzy są podatni na emocje, czyli na wzrosty. W momencie, kiedy coś rośnie, oni chcą kupować. W momencie, kiedy jest tanio, wtedy tak bardzo się do tego nie kwapili. Chociaż no nie można odejmować czci Saylorowi, ponieważ swoje pierwsze bitcoiny zakupił zaraz po globalnej pandemii, tuż po wielkim dodruku, kiedy bitcoin był jeszcze w okolicach kilkunastu tysięcy dolarów.
Air Arabia staje się pierwszą linią lotniczą w regionie akceptującą płatności kryptowalutowe za pomocą A E Coin. Natomiast ustawodawcy w Teksasie przyjmują ustawę o rezerwie bitcoina. Senacki projekt ustawy zatytułowany Texas Strategic Bitcoin Reserve and Investment Act ma na celu ustanowienie rezerwy bitcoina zarządzanej przez ten stan. Ustawa pozwala inwestować w dowolny cyfrowy aktyw o kapitalizacji rynkowej przekraczającej pięćset miliardów dolarów w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy, a obecnie tylko bitcoin spełnia ten warunek. Projekt został przyjęty przez Senat szóstego marca, następnie trafił do Izby Reprezentantów Teksasu, zatwierdzono go dwudziestego drugiego maja, a teraz trafił do gubernatora i obecnie czeka na podpis. Po podpisaniu tej ustawy Teksas stanie się trzecim stanem w U S A, który przyjmie specjalne przepisy dotyczące rezerw bitcoinowych po New Hampshire oraz Arizonie. A kolejną dobrą informacją jest to, że Trump Media Group planuje pozyskać trzy miliardy dolarów na inwestycje w bitcoina i kryptowaluty. To jest firma, która stoi za platformą Truth Social, czyli medium społecznościowym Donalda Trumpa, prezydenta U S A. Pozyskanie kapitału będzie składało się z dwóch miliardów dolarów w nowym kapitale oraz własnym na poziomie jednego miliarda w obligacjach zamiennych. I uwaga, uwaga, plany pozyskania funduszy mogą zostać ogłoszone jeszcze dzisiaj podczas nadchodzącej konferencji bitcoinowej w Las Vegas. Na tej konferencji będzie występować wiceprezydent oraz dwóch synów Donalda Trumpa. Nic więc dziwnego, że przez ostatnie dni Bitcoin po prostu nie kwapi się do dużych zjazdów cenowych, ponieważ wszyscy oczekują tego, co powiedzą oni właśnie na temat Bitcoina i kryptowalut na tej konferencji. Ciekawe newsy ma także X R P, ponieważ Światowe Forum Ekonomiczne uznało X R P Ledger za kluczową technologię w tokenizacji aktywów, podkreślając jego rolę w rynkach finansowych. Aurum Equity Partners uruchomiło pierwszy na świecie tokenizowany fundusz private equity, który wykorzystuje zdecentralizowaną technologię blockchain, właśnie X R P L, do przekształcania własności private equity w cyfrowe tokeny. A ten news na MaxData został opublikowany w tym punkcie. Nie był to najlepszy moment na kupowanie X R P, przyznacie. Tym bardziej, że wtedy cały czas była bardzo wysoka presja sprzedażowa na ten token. Dlatego moim zdaniem zawsze warto poczekać na właśnie niższe poziomy metryki B S P. Dobrym newsem dla X R P to jest właśnie ten, o którym mówiliśmy, czyli Floryda proponująca zerowy podatek od zysków kapitałowych na Bitcoina i X R P. Dobre newsy ma także Curve, który uruchomiło Curve Pay na iOS, konkurując z Apple Pay. To jest pierwszy taki przypadek, kiedy tego typu cyfrowy portfel konkuruje z Apple Pay i jest to niewątpliwie dobra, długoterminowo technologicznie informacja dla tego protokołu, ale zwróćcie też uwagę, sam moment opublikowania tej informacji to już był moment po dużym wzroście tego tokena przez ostatnie godziny, tym bardziej, że pojawiła się wcześniej bardzo duża presja sprzedażowa na ten token. I ponownie tutaj podkreślę, moim zdaniem dobrze jest wyczekiwać tych momentów, kiedy ta presja zakupowa się nasili, innymi słowy, kiedy metryka B S P dojdzie do wcześniejszych poziomów, od których dany token się odbijał, także startujemy taki alert.
I podobny wniosek moglibyśmy wyciągnąć na przykład analizując news od tokena U P, czyli Jupiter, który wzrósł o dwadzieścia procent po ogłoszeniu Jupiter Lend, czyli zdecentralizowanej platformy pożyczkowej oferującą pożyczki dużo tańsze niż na innych protokołach, zaczynające się od jednej dziesiątej procenta. I taka informacja, oczywiście dobra, długoterminowo jest w stanie wpływać na wzrosty danego tokena, ale jeżeli te wzrosty wcześniej już się pojawiły, jeżeli dodatkowo widzimy dużą presję sprzedażową na dany token, czyli metryka B S P na danym tokenie jest wysoko, no to moim zdaniem zdecydowanie lepiej jest poczekać na te wcześniejsze, niższe poziomy. I co można zrobić? Na przykład ustawić alert, kliknąć na wykres, dodaj alert, po to, żeby być poinformowanym o następnej okazji zakupowej. Dlaczego? Ponieważ moim zdaniem jest dużo większe prawdopodobieństwo, że po ewentualnej korekcie, która może nastąpić, wraz ze wzrostem presji zakupowej, ta cena ma prawo odbić z dużo większym prawdopodobieństwem po właśnie takim pozytywnym newsie, niż gdyby go nie było. Gdyby takiego newsa nie było, wtedy to prawdopodobieństwo na ponowne odbicie byłoby moim zdaniem dużo mniejsze i prawdopodobieństwo na przebicie wsparcia pozostawałoby na tyle silne, że to ryzyko mogłoby się po prostu nie opłacić. Natomiast w przypadku, jeżeli mamy do czynienia z newsem, który jest w stanie wybić cenę, następnie z korektą oraz z dużą presją zakupową, no to ja takie sytuacje po prostu lubię rozgrywać pod wzrosty. Napiszcie, czy wy też lubicie i czy będziecie rozgrywać Dogecoina, ponieważ Elon Musk ujawnia, że X-Money już wkrótce może wejść w tryb beta, ale uwaga, uwaga, nie biorą pod uwagę Dogecoina. No i w związku z tym fani tego memecoina mogą się czuć tutaj urażeni, ponieważ Elon Musk tyle naobiecywał, a w zasadzie wypowiadał się pozytywnie o Dogecoinie, a tutaj figa. Ale z drugiej strony, jeżeli przypatrzymy się wykresowi Dogecoina do dolara, to możemy być optymistyczni. Natomiast jeżeli przeanalizujemy wykres Dogecoina do Bitcoina, to tutaj rzeczywiście ten optymizm może wzrosnąć znacznie bardziej, bo możemy na przykład zacząć sobie przypominać rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, kiedy po podobnym ruchu Dogecoina ten zaliczył jeszcze większe wzrosty właśnie do B T C. Dla nas jest natomiast bardzo istotne to, czy Bitcoin, sam Bitcoin będzie nadal przebijać swoje all-time high, bo jeśli tak, to potencjalne tego typu ruchy są jak najbardziej cały czas w grze. W tej sytuacji oczywiście też będziemy tworzyć alerty na Dogecoina, ale będziemy już to robić na zamkniętych spotkaniach społeczności MaxData App. Dołączając do MaxData App nie tylko uzyskacie dostęp teraz do naprawdę zaawansowanych narzędzi, metryk, order booków, ale dodatkowo także do społeczności, na której te newsy, podsumowania są podawane w pigułkach wraz z alertami natychmiast możliwymi do skopiowania. Przez następne tygodnie powstanie masa nowych aktualizacji, między innymi nowy silnik backtestów, trzydziestosześciokrotnie szybszy niż dotychczasowy silnik. Ale co jest najfajniejsze, to to jak dostępy na MaxData się zmieniają i aktualizują. Na przykład Tier jeden już ma dostęp do wielu order booków stopowych altcoinów, metryk B S P na wszystkich interwałach, więc dostęp na poziomie pierwszym MaxData App daje teraz takie możliwości, jakie kiedyś były dostępne tylko od poziomu drugiego. Na poziomie pierwszym można stworzyć aż trzysta różnych alertów, trzydzieści różnych pro-alertów, czyli alertów złożonych z wielu różnych warunków, które możecie modyfikować, zmieniać. Macie także dostęp do publicznych alertów i proalertów od innych użytkowników, jak również ode mnie. Sami także możecie publikować je Możecie tworzyć automatyzacje, które będą kupować dowolnego coina, gdy zostanie spełniony jeden z waszych konkretnych warunków, a dodatkowo w dniu dzisiejszym i w ciągu najbliższych dni ekstra możliwość uzyskania dostępu dożywotniego na poziomie pierwszym z bonusem czterdziestoprocentowym. A jest to moim zdaniem o tyle fajne, ponieważ te dostępy dożywotnie cały czas nabierają na wartości i z każdą kolejną rundą ich cena bardzo, bardzo rośnie. Więc warto z tego skorzystać, dopóki jeszcze te dostępy są, plus oczywiście odebrać ten bonus czterdzieści. No i jak zwykle ja Wam życzę udanego dnia. Napiszcie, jak rozgrywacie bitcoina, altcoiny, pod co zamierzacie grać przez najbliższe dni, godziny, być może tygodnie. Trzymajcie się i niech hossa będzie z nami.